Witajcie w dzisiejszym odcinku Pogromców Kebabów. Drodzy Państwo, znajdujemy się dzisiaj przy Ada Kebab na ulicy Roosevelta, obok Lidla. Jeśli chodzi o lokalizację, my jesteśmy w bardzo spokojnym miejscu tutaj. Po Lidlu, ktoś zrobił zakupy, może sobie iść na kebaba. Zanim zaczniemy odcinek, chciałbym tutaj jeszcze kilka kwestii organizacyjnych pomina-, yy, omówić. Ponieważ tak, od następnych odcinków powinna, powinien być mikrofon już, więc będzie lepiej słychać na pe-, o wiele. A druga rzecz, wbiliście czterdzieści subów na moim kanale, za to wam serdecznie dziękuję i będzie za to odcinek specjalny. Więc co, idziemy. Włączysz? Proszę Państwa, mamy naszego kebaba tutaj. Pięknie winięty. Jeśli chodzi o opinię Google, to czytałem, ma mniej więcej cztery i pół gwiazdki na pięć, a same opinie są dobrze tam oceniane. Kebab jest dobrze oceniany. Obsługa też była bardzo miła, fajnie muzyka taka naturalna tam do tych rejonów kebabowych grała. Tak wygląda nasz kebab. Panie kamerzysto, proszę pokazać. Z tego co widziałem, jak nam go robili, było dużo warzyw. To jest bardzo... mi się to podoba, szczerze mówiąc. Ja wziąłem kebab z wołowiną, z frytkami i sosem czosnkowym. Ogólnie kebab jest dobry, smakuje mi. Frytki, proszę Państwa, są... To jest taki fajny, kwaśny, to jest dobrze, to jest kwaśny. Frytki są miękkie, sos jest do... mięso jest tutaj dopieczone. A to bardzo dobrze, bo co? Bo kebab po persku, nie wiem czy wiecie, oznacza dopieczone mięso, więc w sumie to dobrze. Bułka jest twardawa, ale to też spoko. Mm, o. Właśnie. Zamówiłem kebaba z sosem czosnkowym, ale tu sos ostry, nie wiem czemu. To jest minus. Że zamówiłem coś w ogóle innego. Więc dostałem <laughs> coś innego, no. Mi się nie podoba. Ja nie wiem, no. Ale ma pokaźny rozmiar, bo zamówiłem małego, a wygląda na średniego, więc to też jest spoko. Jest napchany warzywami, to też plus. Tak, ogórka nawet ma w środku, to też spoko. No. Co z dzisiejszego odcinka to tyle. Proszę Państwa, kebab został już zjedzony. Ten sos ostry, boję się, że będzie rzeź na kiblu, ale jak to się mówi, człowiek się nie robi dla widzów, tak? Tak więc do zobaczenia, do widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczka i zostawić coś w komentarzu. I cześć.